Ej, dobra, straszny przypał. Wrzuciłem to Instastory przed chwilą, y, w którym tam dzieciaki się cieszyły, znaleź- znalazły lody, ale nie usłyszałem, co one tam mówiłem. Usunąłem od razu, jak... y, no mogę chyba powiedzieć, Stewart <laughs> mi powiedział, co tam, co tam w ogóle było słychać, ja nie wiedziałem, że to było w ogóle takie rasistowskie. Przepraszam w ogóle, że to się pojawiło u mnie na Instastory, ale przysięgam, nie słyszałem. Ja do tego podszedłem, no, jakby słyszałem tam tylko, że oni się cieszą i mówią, jesteśmy bogaci, dla mnie to było śmieszne, ale nie słyszałem tej rasistowskiej części. Przepraszam, kurczę pieczone, że to było u mnie. Przypał. W ogóle teraz patrzę, że więcej osób mi napisało y, o tym, ale nie, nie wchodziłem na Instagrama w ogóle. Jeszcze raz, serio, mega przepraszam. Przypałowe strasznie to było, y, a, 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 a chciałem po prostu wrzucić jakiś, jakiś taki filmik, bo uważam, jakby bez tej części był zabawny, z tą częścią był strasznie zły, więc yy, przepraszam naprawdę. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to po prostu wrzuciłem Instastory yy, filmik z TikToka yy, jakichś dzieciaków, którzy się cieszyli, że znaleźli lody ekipy, ale jakby wypowiedzieli tam takie bardzo rasistowskie słowa, a ja tego nie usłyszałem, bo jakby tak szybko mówili, skupiłem się na tej części, w której na samym końcu powiedzieli, że a, jesteśmy bogaci, tak zabawnie się cieszyli, miałem wrażenie, bo nie słyszałem tej rasistowskiej części i przepraszam,